Ten tydzień zaczęłam nietypowo, bo na bieszczadzkim szlaku. W poniedziałek spotkałam się z uczestnikami wyprawy dwadzieścia osiem marzeń. Niepełnosprawni w drodze na szczyt. W wyprawie uczestniczą osoby z niepełnosprawnością umysłową i ruchową oraz ich opiekunowie. Razem zdobywają koronę gór Polski. To dwadzieścia osiem szczytów, czyli właśnie dwadzieścia osiem marzeń. Gorąco wspieram takie projekty, bo pokazują one, że każdy może spełniać swoje marzenia, bez względu na ograniczenia. Idea przestrzeni dostępnej dla wszystkich jest kluczowa dla realizowanego przez moje ministerstwo programu Dostępność Plus. Tego samego dnia uczestniczyłam w Rzeszowie w konferencji prasowej na temat wsparcia dla dzieci i młodzieży pozostających w pieczy zastępczej. Do samorządów w województwie podkarpackim trafi trzy miliony siedemset tysięcy złotych z funduszy unijnych na zakup komputerów, laptopów i sprzętu do zdalnego nauczania. To pieniądze również na maseczki, przyłbice i płyny dezynfekcyjne. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Skutkami pandemii zostali dotknięci też przedsiębiorcy. We wtorek razem z Bankiem Gospodarstwa Krajowego przekazaliśmy dobrą informację dla biznesu. O miliard sto milionów złotych zwiększyliśmy pulę na pożyczki płynnościowe dla firm. Z początkowych czterystu milionów złotych możemy obecnie zaoferować przedsiębiorcom ponad dwa miliardy. Środa była dniem inwestycji. Komisja Europejska zatwierdziła dofinansowanie unijne dla budowy ekspresówki S dziewiętnaście z Lublina do Kraśnika. Rzetelna praca nad inwestycją przyniosła efekty. Ten odcinek to fragment międzynarodowej trasy Via Carpatia. Bardzo często porównuje się sieć transportową do krwioobiegu gospodarki. Via Carpatię możemy nazwać aortą Polski Wschodniej, która biegnąc z północy na południe wzdłuż wschodniej granicy dostarcza tlen do rozwoju. Budowa tej trasy w standardzie drogi ekspresowej jest absolutnym priorytetem rządu. Również w środę wzięłam udział w podpisaniu umów o dofinansowanie z funduszy unijnych trzech projektów, które poprawią bezpieczeństwo żeglugi na Odrzańskiej Drodze Wodnej. Łączna wartość tych inwestycji to ponad pięćset pięćdziesiąt milionów złotych, a dofinansowanie unijne prawie czterysta siedemdziesiąt milionów. Koniec tygodnia również spędziłam w górach, tyle że tym razem wirtualnie. Na zaproszenie Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych połączyłam się z uczestnikami konferencji Góry Otwarte dla Wszystkich. Chciałabym, aby w nowej perspektywie finansowej pojawiły się środki na zwiększenie dostępności szlaków turystycznych dla osób z niepełnosprawnościami. Chcemy też przeznaczyć fundusze unijne na wsparcie służb ratowniczych i porządkowych, między innymi na zakup wyposażenia i dostosowania środków transportu i budynków pod kątem poprawy ich dostępności. Do zobaczenia.